Szukasz ciekawej koszulki na lato? Wejdź na www.abra.yt, bo z Abra Team wakacje trwają cały rok. To jest zbyt trudne! Kilka dni temu otrzymałem przedwczesny dostęp do bety, czyli wersji Stumble Guys, gdzie jest 30 nowych skinów, nowe emotki, tańce, kroki, animacje. I przez 3 dni nie byłem w stanie zdobyć wszystkich skinów czy emotek. Dlatego dzisiaj kręciłem tak długo, dopóki nowej emotki specjalnej Mr. Beasta nie trafiłem. A kiedy już tą walizkę pieniędzy, czyli nową emotkę zdobyłem, to wow! On biegnie w drugą stronę! Sami musicie zobaczyć, jak ona działa. A do tego wszystkiego sprawdziłem kilka mocnych mitów związanych z Mr. Beastem, których sam Mr. Beast raczej nie chciałby, abym opublikował. Obejrzyj to bez przewijania. A jeżeli kupujesz coś w sklepie w Stumble Guys, to raz na tydzień wpisuj kod ABRA i powiedz o tym swoim znajomym. Ja nie wiem, jak do tego doszło, ale my w dalszym ciągu jeszcze nie wykorzystaliśmy, słuchajcie, tego koła w 100% oraz tego koła w 100%, bo dzisiaj muszę mieć tą emotkę.
Szukamy tej emotki z pieniążkami.
Ale żeby nie było, tutaj też brakuje nam kilku skinów, na przykład pikselowego Mr. Beasta. Dlatego w tym momencie kręcimy sobie pięciokrotnie, widzowie. Nie bawimy się w pojedyncze kręcenia, tylko kręcimy pięciokrotnie, żeby zdobyć wszystkie nowe skiny. Skamieliny testowaliśmy we wczorajszym odcinku, więc let's go, kolejne.
O, mam Flintstona, mam, mam.
O! Mam nowy skin T-Rexa, czyli epicką skóreczkę, gdzie gość jest przebrany za tego T-Rexa, ale cieszę się, że go mam, dlatego że wcześniej go nie trafialiśmy. Let's go! Już dobrze, słuchajcie, oddaję giereczka, jest całkiem spoko.
I mam Beasta tego magika.
Tu... Ajajaj, dawaj ostatnie kręcenie. Let's go, let's go, coś nowego, coś nowego będzie Virgo. Dwa nowe skiny w pięciokrotnym zakręceniu.
Diamond też mam, co to?
Czyli w tym momencie, słuchajcie, mamy ten skin Virgo i to są totalnie nowe włosy w Stumble Guys.
Też go mam.
Jeszcze wcześniej takiej fryzury nie było. Oraz mamy T-Rexa, ale tutaj sami możecie zauważyć, że to tak naprawdę jest tylko ziomek w przebraniu.
Przebranie, no.
Tak! Ewidentnie widać, że on w ogóle ma w środku jeszcze jakąś bluzę czy coś różową.
Ex.
Dziwne, naprawdę dziwne. Więc teraz zakręcimy sobie pięciokrotnie, ale kołem z emotką. W końcu, słuchajcie, musimy tą emotkę zdobyć i będę kręcił tak długo, dopóki tego nie zdobędę. Obiecuję, że w tym odcinku tą emotkę przetestujemy. Patrz na to!
Jest, jest!
Od razu! Ale jazda! I takie rzeczy dzieją się właśnie w koszulkach Abra Team, więc wpadajcie www.abra.yt, pierwsza linia w opisie. Mając taką bluzę czy koszulkę z Abra Team, masz większe szczęście w Stumble Guys, a do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem i z wiadomością ode mnie gratis. Let's go! Czyli teraz, słuchajcie, możemy już w końcu przetestować tą emotkę, która ma się zachowywać, słuchajcie, jak banan. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale to zobaczymy. Jednak jeszcze zanim to teraz kręcę dziesięciokrotnie, słuchajcie, kołem ze skinami, bo naprawdę już musimy zdobyć resztę skinów. Nam brakuje w tym momencie tak, legendarnego Pixel Mr. Beasta jednego i z czterech, czy nawet może pięciu tych właśnie skinów takich prehistorycznych. Bardziej bym powiedział, że z czterech.
Więc serio musimy cisnąć. O, dalej obsydianowego Dark Pila nie testowałem, a powinniśmy to zrobić. Ewidentnie, słuchajcie, powinniśmy to zrobić i uwaga, teraz 3D Gal, ale to także jest duplikat.
A tego Diamond masz, co był obok?
Diamond co? Tak, Diamond Beasta to mam, tego Mr. Beasta latającego też mam. Mówię, wszystkie mam poza pikselowym Mr. Beastem jednym, jedynym. Ja cię kręcę. Mamy tutaj mityczny skin, który naprawdę nie wiem czemu jest mityczny. Może wy mi wytłumaczycie, ale już naprawdę oszczędźmy twórcom gry tutaj krytyki.
O, tego masz.
Mamy tego ziomala, tak, ale go też z kolei testować nie testowałem. I teraz, o, mamuta nie testowałem. A go trafiliśmy wczoraj. Ej, tych skinów jest 30, więc ja już nie muszę mówić, że testowałem czy nie testowałem, bo po prostu w większości nie testowałem. Ale dawajcie, to jest chyba ostatnie zakręcenie w tej dziesiątce, więc musi się udać. Przypomnę, go też nie testowałem, gdyby ktoś pytał. Tutaj dla pewności, słuchajcie, nie mam jeszcze wszystkich emotek, na przykład takiego z megafonem, więc także kręcimy dziesięciokrotnie. A jeżeli teraz, słuchajcie, nie zdobędziemy czegoś nowego, to już będę kręcił tymi kołami cały czas i naciskał klawisz Escape, czyli w 3 sekundy będziemy mieli zakręcone 10 razy, rozumiecie? No właśnie, bo my trafiamy takie coś, zamiast trafić na przykład tą paletę.
Najważniejsze, że masz tą teczkę z pieniędzmi. To był priorytet.
Tak, to jest giga ważne, ale właśnie chciałbym na przykład to jedno w prawo, legendarną emotkę, albo chciałbym mieć tą paletę pieniędzy i gościa z megafonem. No serio, mamy do przetestowania tego dużo, więc dawaj, dawaj, stopel, lelelelele, abera, lelelele, ole, ole, ole. Dawajcie mi te skiny, znaczy w sumie to nie są skiny, ale to jest też mega ważne, żeby to wszystko potestować, no bo naklejek z napisem S to chyba nikt nawet nie chce testować i ja tego testować nie będę. Ale inne kroczki czy coś, a co to jest?
O, klejnoty.
No właśnie, to wygląda jak bug, jakby to nie były klejnoty, tylko coś innego, więc naprawdę nie mam pojęcia, co to ma być. Uwaga, chyba ostatnie zakręcenie w tej dziesiątce i... O, tych kroków chyba nie mieliśmy i to jednak nie było ostatnie zakręcenie, więc może teraz, może coś teraz mamy duplikat.
Tu jeszcze jedno, patrz.
Widzicie, to nie były klejnoty, tylko to są jakieś kroki.
To jest jakiś dziwny ten.
A, to są te kroki. Ej, dobra, to je testujemy. Ale tak jak mówiłem, chcę mieć także inne emotki, więc uwaga, kręcę tutaj dziesięciokrotnie i naciskam klawisz Escape. Kręcę tutaj znowu dziesięciokrotnie i uwaga, naciskam klawisz Escape. Kręcę znowu dziesięciokrotnie i uwaga, co robimy? Naciskamy klawisz Escape. Zakręciliśmy aż 30 razy, więc podejrzewam, że może teraz już mamy te emotki. Lol, nie mamy dalej ani tego, ani tego. W takim razie znowu, uwaga, dziesięciokrotnie kręcimy i naciskamy klawisz i tutaj znowu dziesięciokrotnie i znowu Escape i tutaj dziesięciokrotnie i znowu Escape, zgadliście.
Escape.
I jeszcze, słuchajcie, tak zrobimy dwa razy, żeby mieć, słuchajcie, już totalną pewność.
Jaka tam była szansa na te?
No, po 3%, więc no niby mało, ale jak kręcę tego tyle razy, to powinno już być, prawda?
Sporo.
Wchodzimy w emotki, wchodzimy w legendarne, dobra.
Jest jedna zaczepka, jest też druga zaczepka, więc wszystko się zgadza. Muszę teraz przetestować, słuchajcie, Dark Pila albo Mamuta. I wolę Mamuta. Dobra, widzowie, odpaliłem mapkę z Mr. Beastem, ale nie po to, żeby teraz w tym momencie na niej grać, tylko właśnie po to, żeby testować.
Nie będziesz testował?
Popatrzcie, przede wszystkim mamy naprawdę przepotężnego skina i te kroki są mega kozackie. Ja nawet nie wiedziałem, słuchajcie, o tym, że te kroki mają takie trójkąciki, serio. Juli natomiast, słuchajcie, ma skina tego Virgo i teraz chciałbym go zobaczyć, bo on wygląda naprawdę dość potężnie.
Trochę przezroczysty.
Ej, ale on naprawdę jest ładny. On jest naprawdę gigantycznie ładny. I teraz tak, uwaga, pierwsza emotka, popatrzcie. Wielka paleta z kasą i megafon. To jest naprawdę dobre. To mi się mega podoba i tego bym w ogóle chciał poużywać na Block Dashu. Druga, słuchajcie, to popatrzcie, też megafon. Leci w ogóle tutaj jeszcze ikonka Mr.
Co robią te emotki?
Beasta.
W sumie to nic nie robią, nie?
No nie, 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 one są po prostu śmieszne, ale naprawdę to fajnie wygląda. I teraz, uwaga, przetestujemy to, co najważniejsze. Emotkę z walizką, popatrz, lecą tu pieniądze i faktycznie, jak w to wejdziesz, to masz totalną lipę.
Już nie wpadasz w to.
Ale jazda, ale jazda, czekajcie, czyli tak, rzucam tutaj, popatrzcie, wylatują pieniążki, które w ogóle mają jakby to są Stumble Guys dolary, ale ej! Ona znika. Banan nie znika, jak się go rzuci. No chyba, że wejdziesz. Ale ona znika. Popatrz, nie wchodź teraz w nią, nie wchodź, nie wchodź.
O, no.
To zobaczycie, widzowie, że jak się kończy animacja, to znika ten właśnie, słuchajcie, jakby emotikon. Dobra, a jak ja sobie w to wejdę?
Ale fajnie, że ona tak znika, taka...
Yo, ej, działa to dokładnie tak samo, jak, słuchajcie, banan.
Banan.
Dokładnie tak samo, słuchajcie, to działa. Wręcz wiecie co? Mam wrażenie, że chyba mniej wybija, bo na bananie dało się zrobić tak, a tutaj pum! Widzicie? Nacisnąłem teraz spację specjalnie po to, żeby mnie wybiło. Uwaga, pum! Znowu. Czyli to działa inaczej, bo na bananie da się wyskoczyć, a tutaj uwaga, pum!
Nie da się wyskoczyć.
Znowu. No nie, niestety, słuchajcie, bez szans, no nie? Uwaga, jeszcze raz, pum! Ej, nie działa. Ale w sumie całkiem spoko, popatrzcie, tu naprawdę jest całkiem ciekawa emotka. Widzowie, teraz natomiast sobie zagramy, dlatego że wziąłem skin coś specjalnego.
To jest to utrudniona, tak, wersja.
To jest ulubiona mapka Julii. Ale popatrzcie, ja teraz mam Crystal Beasta i jeszcze dobrałem kroki z flagą Mr.
<laughs> Nieprawda.
Beasta. Co prawda te kroki, które Juli ma, są ładniejsze, ale stwierdziłem, że zrobię taki pakiet i trzeba przyznać, że naprawdę wygląda to mega kozacko.
Bo ty masz podobne, tylko trochę inną wersję.
Popatrzcie, tutaj, tak. Tutaj w ogóle, słuchajcie, jestem w stanie wyrzucać tą emotkę, żeby ktoś po prostu w nią sobie trafił, tylko że akurat nikogo teraz przy mnie nie ma. Dobra, dawaj, tutaj polecimy sobie tym ufem, dawaj, to UFO mnie tutaj wybija.
Oj, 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 oj. Dobra, idę.
Dobra, okej. O yo, ale mocno. Dobra, trzeba, słuchajcie, to przejść, bo zaraz będzie gigalipa, no nie? Czyli teraz tak, robimy tak. Rzucam tam daleko, słuchajcie, gdzieś emotkę. Okej, to jednak nie było aż tak daleko.
O, tutaj z boku jeszcze sobie nie szłam, a tutaj jest ciekawie.
Dobra, tutaj sobie idę środeczkiem. Tam rzucam, słuchajcie, ale kurde, ja sam sobie rzucam tą emotkę prędzej niż ludziom, bo ona naprawdę mega, ale to mega lipnie leci, trzeba to przyznać.
Wow!
Dobra, rzucam tutaj emotkę. Okej, jest emotka, może ktoś w to wejdzie?
Uniknął tego i znika, widzicie?
Dobra, przeszłam.
I nagle, słuchajcie, ona znika, ale to jest jazda, ale to, słuchajcie, jest jazda, naprawdę. Jestem, słuchajcie, w szoku, serio, jak to jest.
Nie umiem. Ja nie jestem aż takim prograczem, żeby używać emotek, bo to musiałabym się skupić.
Moim zdaniem ta emotka jest za krótka. Serio, ona jest ewidentnie, widzowie, za krótka. Ale dobra, teraz, słuchajcie, polecimy sobie na środek.
O, spaliłam się.
I jeszcze raz spróbuję polecieć, słuchajcie, środkiem, bo ostatnio próbowałem i niestety, ale nie ma szans.
Na serku.
Więc jak to, słuchajcie, zrobić? Trzeba czekać, słuchajcie, na UFO. Dobra, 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 dobra. Tutaj leci dobre UFO. Teraz w takim razie muszę się odbić od tego UFO.
Jeszcze nikt nie przeszedł, to gdzie ja się tak spieszę w sumie?
Dotknąłem tego UFO i nie zadziałało. Ej, to albo jest beta i jest to po prostu błąd, albo po prostu się nie da.
Które UFO?
Serio.
Na środku? Na środku się nie da przejść, nie da się przelecieć.
Tak. Ale właśnie ja myślałem, że nie, no to bardziej wygląda jak jakiś błąd, tak szczerze.
Trzeba bokiem chodzić.
Ale teraz dotknąłem tego drugiego UFO i mnie nie przepuściło, widzowie, co było totalnie porąbane.
Ja jestem przy mecie.
Dobra, lecę w takim razie też. Tutaj ładnie, pięknie na... O kurde, tutaj? Ty, co jest? Dobra, poszedłem, słuchajcie, prawą stroną, bo naprawdę tej lewej to już w ogóle nie ufam. Patrzcie, tutaj naciskam tą spację i jakoś to leci, więc...
Lewej nie ufam. O, jesteś.
No, ja wchodzę tutaj normalnie na metę, ale lewą stroną to się cykam. No i dobra, teraz odpaliliśmy mapeczkę tą Mr. Beastową, dokładnie tak, żeby przetestować właśnie skina Mr.
To jest moja ulubiona mapka.
Beast na mapie Mr. Beast. Ma to sens? Ma to sens, widzowie, popatrzcie. Można sobie tutaj lecieć normalnie bez żadnej podwójnej spacji, nie ma żadnego problemu.
Tak za mną, co?
Dobra, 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 uwaga i yo! O! Sam siebie trafiłem emotkę, tak!
O, coś mi próbowałeś zrobić mi coś, tak? Widziałam to.
Chciałem w ciebie, a trafiłem sam siebie, rozumiecie to? Ale padaka, nie?
O! Patrz, mnie zrzuciło.
Ale padaka. Ale... Drugi raz to zrobiłem. Ale chciałem, słuchajcie, jeszcze dzisiaj pójść właśnie tutaj drugi raz, bo ostatnio tutaj byłem i chcę zobaczyć, czy na tym da się stać.
O, o!
Nie! Na tym, słuchajcie, stać się nie da i wpadasz w wodę, więc trochę bekowo bym powiedział. Ewidentnie trochę bekowo. Dobra, to w taki...
Który tutaj wiatraczek? I idziesz środkiem?
No właśnie, wiesz co? Chciałbym pójść, ale coś mi, słuchajcie, nie wychodzi. Wiecie co? Teraz pójdę, słuchajcie, z samymi wiatrakami. A przynajmniej spróbuję to zrobić.
Ja stoję tutaj na trampolinkę.
Jezus, dobra, dobra, tutaj ciach, tutaj ciach.
Pyk, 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 pyk. O, i mi to nie zrobiłam pyk, pyk, pyk.
Okej, z samymi wiatrakami udało się, słuchajcie, tutaj przejść, więc nie jest źle.
Bokiem.
I teraz tak samo, słuchajcie, normalnie wszystko przechodzimy z tymi wiatrakami, więc lecę sobie z trampoliny tutaj na to.
O!
Teraz to mnie przetransportowywuje tutaj.
Nie wyrzucił mnie wiatrak. To oszustwo.
Dobra, i tutaj za tym się akurat chodzić da. To już wiemy, nawet tutaj się dało chyba wejść, prawda? Tak, da się tutaj bez problemu wejść. A da się na przykład tutaj na to?
Dobra, tu się przejdę, tu się przyjdę, tu się przyjdę.
Ej, da się tutaj tędy normalnie chodzić, bez przesady, ale jazda, totalnie po całym tym możesz chodzić.
O. A ty zawsze przechodzisz, bo ja zawsze przechodzę przez te o, przez te takie, wiesz co, zbijają.
Ajajaj, to już przezroczyste.
Nigdy nie idę bokiem.
O kurde, o kurde, a ja właśnie lecę bokiem i tutaj trochę lipę mam, bo tutaj...
Już jestem na mecie.
A ja właśnie nie i nie miałem checkpointa, więc trochę źle, słuchajcie, trochę źle mi tutaj zrobiło, ale spoko, o yo, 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 dobra, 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 o kurde.
Jesteś. O nie, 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 nie. Chciałam spojrzeć, żebym spadła.
O kurde, słuchajcie, o kurde, ja nie wiem, czy to w ogóle jest do przejścia, słuchajcie, szczerze. Nie wiem, czy już nie jest, słuchajcie, za późno. Dobra, lecę, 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 słuchajcie, lecę. Dobra, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, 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 okej. Okej, widzowie, to się musi udać. Siup, siup.
Ej, ej.
Jestem, a ty jesteś?
Jesteś? No.
Okej, jako ostatni. I teraz mamy bombardment.
Bartman?
Jeżeli, słuchajcie, przegram tego bombardmenta z Julii, to znaczy, że ten skin, słuchajcie, czyli kryształowy, diamentowy Mr.
Julii gra lepiej.
Beast nie daje w ogóle szczęścia, no nie? Ej, naprawdę, ale w ogóle twoje kroki, ta flaga jest bardzo ładna. Ja myślałem, jak widziałem właśnie ten, wiecie, w tym kole, no nie?
Na co? Ona ma kolorki.
Że ona wyglądała dużo gorzej, serio. A tutaj wygląda to naprawdę mega kozacko. Ta emotka, słuchajcie, nie no, w ogóle bardzo spoko update, bardzo spoko update oni tutaj robią, mega mi się to podoba.
Żaj.
Dobra, idę sobie w takim razie, słuchajcie, tutaj.
Te kule tak jakoś dziwnie lecą. Zawsze można było sobie stanąć z boku i nie leciało, a teraz po prostu lecą, jakby zmieniają kierunek.
Znaczy chyba akurat nic nie zmieniali. Mogę ci tam rzucić walizkę z pieniędzmi, jeżeli chcesz, to zawsze może ci pomoże.
Nie, nic nie rzucaj.
Może ci to pomoże. Dobra, to rzucam tutaj, okej. Okej, tutaj trzeba uważać, słuchajcie, znowu. I let's go! Ej! On dotknął tej mojej emotki, czy mi się tylko wydawało?
Ej, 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 ej.
Nie wiem, nie wiem.
O, jestem, dobra.
Dobra, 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 okej. Masz tam walizkę, masz sobie, weź, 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 możesz sobie tam...
Przestań.
Nie no, możesz sobie pieniążki z niej zabrać.
Przestań!
Na luzaku.
Nie!
Dobra, lecimy sobie tutaj i teraz uwaga, dobra, czekaj, czekaj, bo ja bym chciał trafić tego typa. Dobra, rzucam, o, yo, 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 dobra.
A ja jestem tu.
Okej, okej, tak to trafić, słuchajcie, go chyba nie trafię.
Tu się już robi niebezpiecznie trochę.
Okej, zawijam sobie tutaj.
Te bomb mi tu przyleciało.
Ej, ciężko się robi, no. Dobra, masz tam walizę.
Ty już nie masz gdzie uciec. Ja już też nie mam gdzie uciec!
Dobra, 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 jest spoko.
Jezu!
Jest spoko, ale czemu, słuchajcie, on...
Dobra, jestem tu. Popchnęła mnie bomba, widziałeś?
Yo! Widzowie, nie ma przebacz, kręcimy dziesięciokrotnie, musimy mieć wszystkie skiny, a ja przypomnę, dalej nie mamy tego pikselowego Mr. Beasta, więc jest to totalna lipa. Jeżeli chodzi o te skiny z kamieniałości, to niestety też ich nie posiadamy. Dark Pila tego, słuchajcie, obsydianowego też testować nie testowaliśmy, więc jesteśmy w plecy i musimy... O, jedno w prawo, widzowie, jedno w prawo i byłoby naprawdę potężnie.
Masz już prawie wszystkie, nie?
No mówię, no niestety brakuje mi około 5, więc to wcale nie jest tak mało, a to koło wcale nie chce oddać, słuchajcie, ono wcale nie chce oddać.
Ej, to ciężko tak.
Teraz sami widzicie, non-stop są mityczne duplikaty i tak dalej, więc jest trochę lipa, ale z kolei, słuchajcie, z tą koszulką Abra Team ma się większe szczęście w Stumble Guys, więc wpadajcie, zamawiajcie, pierwsza linijka w opisie każdego filmu. Macie zdjęcie z autografem i z wiadomością ode mnie gratis, a już za około miesiąc, może trochę dłużej, będzie totalnie nowy sklep organizowany z youtuberem, którego znacie i lubicie, ale nie mogę nic więcej zdradzić. Mamy obsydianowego Dark Pila i niestety dalej nie ma nowych skinków. No kurde bele! Tego w sumie też nie testowaliśmy, ale ten glitch mi się średnio, powiem szczerze, podoba. Tego też, słuchajcie, jednego w prawo nie testowaliśmy. No dobra, kolejna dycha, słuchajcie, no bo nie ma to tamto, ten tego, no. Kurde, ja kręcę dziesięciokrotnie i nie mogę skinów trafić, dawaj mi. Ciach za pierwszym razem, słuchajcie, Mr.
A ile razy już chyba, że z 50-60 razy zakręcił, nie?
Beast. Więcej myślę, naprawdę myślę, że więcej. Dobra, nie było tego skina tyle czasu, a teraz leci dwa razy z rzędu. Ale spoko, bo ja chcę go przetestować, słuchajcie. On może być najfajniejszym ze wszystkich Mr. Beastowych skinów, moim zdaniem. Serio, ten właśnie taki pikselowy. A tutaj, oj, go już, nie!
Dino Guya nie mieliśmy! Czyli w tej dziesiątce, słuchajcie, zakręceń już mamy dwa nowe skiny, których wcześniej nie posiadaliśmy. Dino Guy.
Jeszcze może z trzy.
No i tak, jeszcze jakieś trzy tak mniej więcej. Nie no, dwa. Z tego co widzę, to chyba jednak dwa, wiesz? Tak szczerze. Zaraz zobaczę, bo ziomek Flintstone i ziomeczka Flintstone z tego co widzę. No właśnie, te dwa w prawo.
O, a ja mam ziomeczkę, właśnie ostatnio trafiłam, no.
Ej, ale jaram się, słuchajcie, mamy jednak dwa nowe skiny, na które długo tutaj czekaliśmy, więc jest dobrze. Dino Guy duplikat, więc po raz kolejny. Ej, to jest strasznie mocne zakręcenie, słuchajcie, strasznie mocna jest ta dyszka, naprawdę. Jeszcze do tego ten fosil za 500 żetonów. I serio, ja nie wiem, ile teraz będę miał żetonów, ale to naprawdę tak do...
I właśnie, a ja mam wrażenie, że też...
O!
A, no tak.
Go też nie miałem. Cave Guya, ale dużo, patrzcie, to jest nowe, to jest nowe i jeszcze to jest nowe.
Rabiamy na tym przecież.
No Dino Guya, słuchajcie, wcześniej nie widziałem, ale no szczerze, on może być bardzo wysoki i wiecie co, ja bym chciał to przetestować, bo on naprawdę wygląda z tej perspektywy niewinnie, ale z tej już jest naprawdę wysoki. Ten ziomek, słuchajcie, z kolei naprawdę super wygląda, bo właśnie ma młotek, też ma jeden ząb czy monobrew, ma tutaj te kły, nazwijmy, jako wisiorek, bardzo dobrze to wygląda. Ale mówiłem, że też chcę przetestować tego gościa, czyli właśnie Pixel Mr. Beasta. On ma świetne, słuchajcie, te skarpety i te kroksy pikselowe robią robotę.
Piksela? Ja chyba mam piksela.
W międzyczasie jeszcze zrobiła nam się misja, więc odbieram sobie, słuchajcie, tutaj właśnie 300 tych misjowych punkcików, ale teraz sprawdzimy serio wielkość tego skina Dino Guy. No i popatrzcie, mamy mapeczkę Icy Heights, na której to właśnie zawsze sprawdzamy wielkość skinów, ale oj nie, myślałem szczerze, że on jest dużo większy.
Nie, nie jest taki duży.
On tam, słuchajcie, w lobby to wyglądał na wielkoluda.
Ma ten króliczek dziwny, taki przetrącony jest lepszy.
A czy dalej on wygląda super, moim zdaniem mega fajny skin, ale no nie, no to w ogóle... Co?
Widziałeś?
Ty wpadłaś do backroomsów, ale on, słuchajcie, wielkością nie umywa się jednak do innych skinów.
To było, jeszcze raz.
I teraz jak przeglądam skiny, to brakuje nam w sumie chyba tylko i wyłącznie tej cave galowej ziomeczki. Dobra, odpaliłem, słuchajcie, Hot Wheels Hustle, dlatego że ten skin jest naprawdę duży i on ma gigantyczny kapelusz, no nie? Serio, ten kapelusz jest większy od na przykład tego kapelusza czarodzieja. Popatrzcie po prawej, no nie? Więc po wejściu do, słuchajcie, tego samochodu zawsze te skiny się powiększają, prawda?
O, Jezus, dobra, mnie ktoś popchnął tutaj.
Więc jeżeli się powiększają, to podejrzewam, słuchajcie, że on będzie miał ten kapelusz jeszcze większy i chcę to właśnie, słuchajcie, sprawdzić. Więc let's go, Inio! Bambininio! Dobra, rzucamy tutaj, uwaga, walizeczkę, może wejdzie.
Tam jesteś, dobra.
O, yo, yo!
Ej, no!
Dobra, wchodzimy tutaj do tu... Co? Ej, ten kapelusz jest dosłownie...
Zniknęła mu czapka?
Nie, ten kapelusz jest dosłownie wielkości samochodu.
Masz mu czapkę.
No popatrz.
Aleusz.
Ej, ale nie, no bez kitu, słuchajcie. Patrzcie na to. On jest serio? No jak kabina tego pojazdu, ale to jest masakra. Nie spodziewałem się, że to będzie, słuchajcie, aż tak dziwnie wyglądało, ale z drugiej strony spoko. To nawet pasuje takie pikselowe rozwiązanie. No, moim zdaniem ładny skin.
Ja go wyprzedziłam tutaj, ulala.
Dobra, próbujemy, słuchajcie, na pewno jechać w drugą stronę, bo we wczorajszym odcinku niestety, ale nam się tutaj nie udało pojechać w drugą stronę, co było super, hiper przypałowe. Więc dobra, zwalniamy do zera.
Nie wiem, jak wy to robicie, bo ja też próbowałam i o, już wpadłam do wody.
Dobra, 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 dobra. Nie!
Odbiłem się nie wiem od czego. No i dobra, zobaczmy, słuchajcie, czy ten kapelusz pomoże nam na Super Slidinho Bambininho.
Super slajd.
Let's go. Dobra, lecimy w takim razie, widzowie.
Ten mój glitch, co ja mam, strasznie mnie denerwuje, że on tak miga.
Dobra, siup, siup. No tak, ale tak naprawdę to chyba właśnie o to chodzi. Dobra, ktoś wszedł!
Tak, ale to jest takie trochę.
Let's go! Ktoś, słuchajcie, już w moją tutaj emotkę wszedł, więc ja zostawiam w takim razie kolejną. Bawcie się tutaj, panie i panowie. Dobra, siup. Okej, teraz z tego tutaj na to, tutaj z tego na to, tutaj.
Oj, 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 prawie wypadłam i wypadłam.
Dobra, a ja lecę tutaj po barierce. Okej, siup, siup, siup. Nie, jajaj, no nie było źle, słuchajcie, nie było źle.
Nie pomaga ci ten kapelusz?
No niestety, ale ten kapelusz tak jakby chciał pomóc, a nie za bardzo mógł.
Myślałam.
No szkoda, słuchajcie, mogę tylko powiedzieć, że naprawdę szkoda. Dobra, w drugą stronę dawajcie, dawajcie.
Ziu, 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 ziu.
Rzucam tutaj walizę, dawaj walizę, dawaj, lecę, lecę, no!
Ej, ja tutaj po bandzie, po bandzie.
Co jest? On biegnie w drugą stronę!
Ej, faktycznie, co ty robisz?
On, słuchajcie, nie płynie! A teraz płynie, biegnie! Co jest? A ja mogę tak do końca już? O kurde, patrz, pod jakim ukosem on w ogóle ciśnie.
I ja już wchodzę tutaj.
Ej, ja całą mapę spróbuję tak przejść, słuchajcie. Czekaj, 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 czekaj. Nie! Tu się chyba już nie da. Tu się, widzowie, chyba już nie da. Dawaj, ciśnij, wariacie, ciśnij.
Już nie przeskoczysz, nie przeskoczysz.
Musisz, musisz, nie, chyba się już tam dalej niestety nie da.
Nie.
A jak nacisnę emotkę, to stoi w miejscu. Co jest? Dobra, musimy zdobyć ten ostatni skin, dawajcie. Czyli panią jaskiniową.
Tyle razy było kręcone.
Serio, nie wiem, no tym kołem, łącznie przez te wszystkie odcinki, myślę, że tak z 300 razy mogłem zakręcić, co?
Ona była z tych Flintstonów?
Dobra, dostajemy panią Glitchy, ale my jej nie chcemy, my chcemy, słuchajcie, panią Cavemanową, panią Galową. No nie, no teraz cały czas będzie mi wyskakiwał ten piksel Mr. Beast, ale naprawdę fajny skin, co? Naprawdę ten pikselowy Mr. Beast to całkiem fajny. Ten w ogóle wypada non-stop także. Serio, jako duplikat 500 żetonów, ja nie narzekam, ale naprawdę trzeba przyznać, że non-stop.
Ciągle te złote wypadają. Ten złoty, ten taki.
A mi ten też, ten, słuchajcie, latający też mega często mi wypada. No to uwaga, może teraz nie, no.
Bo o, ten też wypada często.
Dajcie mi tą panią, dajcie mi tą panią. Jak nie, no to kręcę po prostu cały czas i naciskam klawisz escape, no nie, no patrz. Non-stop on będzie, no nie, no ale po co? Ale po co mi on? Po co mi ten skin, jak ja już go mam? Ja jeszcze tego boksera nie testowaliśmy, tego obsydianowego Dark Pila nie testowaliśmy. Kurde, ale tych skinów nawaliło naprawdę w tej aktualizacji. To ja jestem serio w szoku. Dawaj, ostatnie jakieś dwa zakręcenia do końca tej dyszki, to może jedno w lewo.
O!
Jedno w lewo. Więc dobra, słuchajcie, kręcimy dychę, naciskamy escape. Kręcimy, słuchajcie, dychę, naciskamy escape. I tak samo, słuchajcie, robimy jeszcze raz. Zrobimy sobie to, słuchajcie, jeszcze raz.
Teraz żeby było za pierwszym kręceniem, nie? Ale tego już nie sprawdzimy w sumie.
I robimy sobie jeszcze raz. Patrz, ile tu w ogóle żetonów. Dobra, teraz wchodzimy tutaj. I oczywiście dalej nie ma tego skina.